Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku na moim kanale Miopatik będziemy grali jeden na jeden w Brawl Stars na Piperki. Właśnie będziemy grali na takiej planszy, czyli po prostu nagroda. Yy, będziemy grali z moim z kolegą, który też weźmie Piperkę, więc myślę, że nie przedłużając, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, a ja już zaczynamy. My już zaczynamy, przepraszam, przejęzyczyło mi się. Dobra widzowie, zaczęliśmy grę. Ja sobie odpalę gadżet. Mam nadzieję, że wygramy. Rozegramy tam z dwie, trzy rundy, więc kurde, pokonał mnie. Więc mam nadzieję, że będzie fajna zabawa. Jeżeli chcecie więcej filmów, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, żeby wszystkie powiadomienia wam przychodziły na bieżąco. Ja robię daily, więc będzie fajnie, jak zostawicie coś po sobie. No jak widzicie, robię nie, bo ja z Piperki tak średni jestem, no ale żeby było fajne do oglądania, to wziąłem Piper. Dobra, trafiony. Wyjaśniony. Dobra. Dobra, widzowie. Kurde, trafił mnie. Nie widzę. Dobra, idziemy tak trochę po boku. Kurde. Kurde. Jezu, dobra, ładna akcja, widzowie. Zostawcie łapkę i komentarz za to. Staram się dzisiaj odcinki dostarczać na jak najlepszej jakości. Dobra, widzowie. Pyk. Pyk, dobra, trafiony. Kurde, forma niczym panda. <laughs> Pro player się chyba odpalił. Kurde, widzowie, ale nam idzie. Dobra, na razie wygrywamy. Pierwsza runda może być wygrana, jeżeli nam się uda. Dobra, widzowie. Chyba ta runda jest wygrana. osiemnaście sekund, więc myślę, że nic się nie stanie. Chłopie, on mnie pokonał. Ja pierdzielę. Nie mogę. Więc widzowie, mówiłem, że nic się nie wydarzy. A jednak się wydarzyło. Dobra, lecimy z następną rundą. Następna runda, mam nadzieję, że będzie lepsza. Lecimy z tym. Dobra, pestka trafiona. Jedna, druga. Dobra. Na razie dwa do jednego jest. Ale to było taki niefart, widzowie. Dosłownie, to było w ostatnich... Oj, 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 oj. Dobra, widzowie, to był comeback. To będzie może comeback. I wróćmy do gry. Została nam ta i ostatnia gra. Dobra, widzowie. Na razie idzie po jak po mojej myśli. Wchodzi jak masełko te pociski.
Dobra, w sumie to jest... To jest chyba mój, ten, mój prime w tej grze. Na razie sobie... Dobra. Dobra, widzowie. dziesięć do jednego, więc widzowie lecimy z tym. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, pamiętajcie, że filmy są codziennie. Dobra, trafiony. I trafiony, ja pierdzielę, ale idzie. Dobra. Lecimy z tym. Trafiony. Nie! Jezus, tak blisko, zostało mu tysiąc H P. Dobra, widzowie, dwadzieścia osiem sekund, osiem do dwunastu jest. Dobra, czemu on się nie rusza? Dobra, kolega się przestał ruszać, więc jakby... O, dobra. No nie, dziesięć do dwunastu. Mamy ma jeszcze dwie gwiazdki tylko do, do odrobienia. Dobra, widzowie, ale to był aim. Dobra. Wychodziliśmy, wychodzimy na jeden jeden, ostatnia runda. Dobra, widzowie, gramy ostatnią gierkę. O wszystko. Więc jeżeli teraz się uda, to wygrywam odcinek, jeżeli nie, to on i po prostu kto jest lepszy, no trudno. Lecimy. Ja na Piper to oczywiście nie mam wbitej maksymalnej masterii, ale no też może być odcinek. Kurde, dobra, pierwszy trzy punkty na niego. Słabo to na razie wygląda. Dobra, odrabiamy. trzy do trzech, widzowie. Lecimy. Naładujemy sobie gadżet. Dobra, widzowie, pokonałem go. Jest pięć do trzech, więc jest git. Odpalamy sobie gadżet. Kurde, dobra. Tu głupio zrobiłem strasznie, mogłem się cofnąć. Dobra. Dobra, widzowie, dostaję bęcki, więc nie jest za ciekawie. Dobra. No nie, dobra. Runda jest chyba G G, przegrałem ten odcinek. Chyba że jakimś cudem zrobię... No comeback, Jezus Maria, tak blisko. Jestem słab, słaby z tej Piperki. No nie, dobra, widzowie, ośmieszyłem się. Oh. Dobra. dwanaście do, jeszcze mam czas. Błagam, może się uda.
Nie, nie, przegrałem. Jakim cudem przegrałem, nie mogę. Dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Zostawcie łapkę w górę dla kolegi, bo dobrze w dzisiejszym odcinku była dobra rywalizacja. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Siema!